Kuba, kolejne okazałe zwycięstwo. Krążą opinie, że strach przyjeżdżać na stadion przy ulicy Kałuży.
Na pewno się cieszymy z tego kolejnego zwycięstwa. Chcemy zbudować tutaj taką porządną twierdzę. Strzelamy dużo bramek u siebie, gramy atrakcyjną piłkę i chcemy tym zaprosić jak najwięcej fanów na nasz stadion.
Zanotowałeś dwie asysty po wejściu na boisko. Przy pierwszej z nich mogłeś zdobyć bramkę, dograłeś do Denisa. Pomagasz Denisowi w walce z Nikoliczem o tytuł Króla Strzelców?
Nie miałbym nic przeciwko, żeby mu jak najczęściej pomagać, żeby strzelał te bramki z korzyścią dla Cracovii, ale to wcześniej mogłem się trochę lepiej zachować, bo praktycznie od połówki wyszedłem sam na sami. Miałem za dużo myśli w głowie, bo pierwszą moją decyzją miałem strzelać, później chciałem kiwać bramkarza i wyszło jak wyszło, ale najważniejsze, że wpadła z tego bramka.
Macie już 33 punkty w tabeli, 38 bramek. Najskuteczniejsza drużyna jak dotąd w Ekstraklasie. Czy nadal można przedłużyć tą serię?
Na pewno można nadal ją przedłużyć, wszystko zależy od nas, wszystko jest w naszych nogach i głowach. Mam nadzieję, że nie spoczniemy na laurach i dalej będziemy kontynuować ten nasz piękny sen. Cóż, no, z każdym kolejnym meczem potwierdzamy swoją dobrą dyspozycję. Mamy naprawdę wyrównany skład. Jest nas nie tylko pierwsza jedenastka, ale 18-20 ludzi, którzy są cały czas gotowi do grania i dajemy pozytywny ból głowy trenerowi, więc myślę, że te kolejne mecze też będą z dobrymi rezultatami dla Cracovii.